Z koszem bocznym. T S K. A tu mamy jeszcze dwieście pięćdziesiąt. W jakiej to jest cenie? To za osiemnaście tysięcy jest gnom z bocznym wózkiem. To taki motokomfort na za tysiąc siedemset, tysiąc pięćset. Nie wiem, która cena jest ważniejsza. Lambretto za tysiąc osiemset.
And this here is, uh, was a cleaning machine from Hako, a German company. And for, I think so, twenty-two years I bought them here on the Veterama. And then we clean, uh, in our company, the floor and all the street and so. But then, uh, all was not good. It gives no spare parts to repair it. And then I make in the summer, in the six-week, uh, holiday for the s-, children in the school, I make with two sixteen years young girls this project. And in YouTube you found a video from a half hour, uh, who we may have a documentation from this we rebuilt with these two girls, uh, this, uh, Fliva-Typ.
Honda X T pięćset. siedem osiemset. I tu dalej mamy wypawkę S B dwieście za trzy i pół tysiąca euro. Dalej jak idziemy, zobaczymy. Jaka taka też za dwa i pół. trzydziesty szósty rok. Zobaczcie, jakie motocykle. D S A mamy takie. Nie ma tej cen. A tu Bennett Gonin Leon. Piękne stare motocykle. To już mam Triumpha.
Tam dalej stoi Norton. A to co to jest? Nie wiem. Zobaczcie, to stoi Suprema <clears throat> z pięćdziesiątego dziewiątego roku za dwa tysiące osiemset tutejszych monet. Ksią- To jest taki Kreidler za trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt. Pięciobiegowy w wersji Electronic R S. To już jest taka kawa za tysiąc trzysta pięćdziesiąt z papierami. A to jest taki ładny P S A, ale nie ma ceny. Taka fura z silnikiem gotową. Ale tak trochę spadane jest, bo licznik ma sowiecki. A tutaj Multi, czternasty rok. Znaczy nie wiem, czy czternasty, ale w czternastym roku był zwycięzcą. I to już pewnie rajdów. Też nie ma ceny. O, a tutaj mamy <clears throat> trzy lawerdy po kolei. To jest Laverda skuterek z sześćdziesiątego drugiego roku, sześćdziesiątka z wszystkimi papierami. Cena jest zamazana. Cena była, o, nie wiem, czy dobrze widzę, tysiąc euro, ale nie jestem pewien. Tu mamy, tu, tu też jest cena zamazana. To jest Laverda siedemdziesiąt pięć z pięćdziesiątego trzeciego roku. I następna Laverda za trzy tysiące sto jest z siedemdziesiątego siódmego roku. Piękna żółta, to jest pięćset. Jest tu też taka Victoria Super Luksus za osiemset pięćdziesiąt euro. I Hercules K pięćdziesiąt, siedemdziesiąty dziewiąty rok, pięćdziesiąt za dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt euro. Taki motocykl Gorica na silniku Sachsa za trzy tysiące dwieście tutejszych pawilonów. Mamy taki motorower za pięćset pięćdziesiąt.
Wanderer taki za tysiąc sto. Rama do miele za sześćdziesiąt irandów. Tutaj miele taki kompletny za sześćset. I za pięćset miele ten oto czarny. Zobaczcie, to coś pięknego. Zobaczcie na to Moto Guzzi. Jest to pięćset G T z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Zobaczcie na te detale. tysiąc dziewięćset dwudziesty rok. Za dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt. Można nabyć takie Moto Guzzi. A to jest taka Yamaha T D M za tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt euro. Nie, nie silnikowa, ale ładnie wygląda. Tu jeszcze jest Honda G L tysiąc, czyli tak zwana Goldwing za trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt. A tutaj mamy Adlera M dwieście za cenę trzy tysiące pięćset euro. W pięknym stanie. Mamy jeszcze Hondę, ale Honda nie ma ceny. Tutaj mamy takie D K W za sześć i pół tysiąca. Odrestaurowane. Tamten trochę młodszy jest za dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Mamy Vespę Ciao za tysiąc sto i Furch za tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Tu mamy takie Garelli, ale nie mamy ceny. Natomiast za to Motobi sto euro z papierami. Tu jest taki Harley. Za Harley'a trzeba zapłacić czternaście tysięcy euro.
Chrysler Florett za dwa dwieście.
Sì, c'è proprio.
Takie piękne M S U za tysiąc siedemset stoi. Również za tysiąc siedemset taki Rex. M S U Quickly z pięćdziesiątego szóstego roku. Słuchajcie, tą Hondę już widzieliście na live'ie, ale ktoś o nią pytał. Ona jest za osiem tysięcy dziewięćset. siedemset pięćdziesiąt Thor. Jeszcze jest taki Ariya S, ale nie wiem, czy on jest do sprzedania. I piękne B S A. To piękne B S A jest w cenie sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt i ma przejechane tylko piętnaście tysięcy kilometrów.